W ubiegłą sobotę na scenie Puławskiego Ośrodka Kultury Dom Chemika zaprezentowali się najlepsi recytatorzy oraz wokaliści osiemnastej edycji przeglądu Żeby Polska była Polską. Tym razem patriotyczne wydarzenie było poświęcone w sposób szczególny Marii Konopnickiej. W tym roku przypada bowiem sto osiemdziesiąta rocznica urodzin artystki. Uroczysty koncert był okazją do zaprezentowania się przed szeroką publicznością dla uczestników, których wykonania najbardziej przypadły do gustu członkom jury. Na widowni nie zabrakło oczywiście osób najbliższych laureatom. Wydarzeniu towarzyszyła podniosła atmosfera właściwa dla patriotycznego święta. Warto dodać, że w tym roku przegląd wykroczył daleko poza granice naszego powiatu. Również wśród osób nagrodzonych znaleźli się uczestnicy między innymi z Lublina, Ryk czy Opola Lubelskiego. Łącznie w turnieju recytatorskim we wszystkich kategoriach od przedszkolaków po młodzież licealną przyznano dwadzieścia dwie nagrody. Aż osiemnaście z nich trafiło do reprezentantów Puław z różnych placówek. Wśród wokalistów w kategoriach od dzieci przedszkolnych po osoby dorosłe nagrody i wyróżnienia przyznano dwudziestu jeden solistom oraz siedmiu zespołom. Po zaprezentowaniu po raz kolejny swoich umiejętności recytatorskich i wokalnych uczestnicy odebrali zasłużone gratulacje oraz nagrody rzeczowe.
Go G S M. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go G S M, ulica Generała Fieldorfa Nila dwa, Galeria Nowa. Oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.